Co ja tutaj mam? Trapez, a nawet dwa trapezy. Dwa takie same trapezy. Co wiem o trapezie? Że trapez jest czworokątem, który ma co najmniej jedną parę boków równoległych. Czyli może mieć jedną parę boków równoległych lub dwie pary boków równoległych, tak? Czyli z tego wynika, że kwadrat, prostokąt, romb i równoległobok to są wszystko trapezy. Dobrze, co my wiemy, co my powiem o na moim trapezie? Że dolna podstawa to będzie sobie A, bo wiemy, że trapezy nie muszą mieć takich samych podstaw, tak? Górna niech będzie B. I ja sobie też oznaczę moje ramiona. Jedno będzie C, a drugie ramię będzie D. To w naszym trapezie narysujemy jeszcze wysokości. Trochę nierówno mi wyszło, oznaczę sobie H i w jednym, i w drugim. No to mamy. To jest co ja mogę zrobić? Przekładam mój trapez tak, żebym zbudowała sobie równoległobok. Proszę, mam C do C. Zobaczcie, mam równoległobok. Dolna podstawa A plus B, górna A plus B. Te boki to są D i D i wysokość H. A jaki jest wzór na pole równoległoboku? Podstawa razy wysokość, tak? Czyli A plus B razy H, ale to są dwa trapezy. Więc pole jednego trapezu to będzie jedna druga razy A plus B razy H. To teraz zapiszmy wzór, skoro już go znamy. Czyli dolną podstawę oznaczymy jako A, górną podstawę jako B, wysokość jako H. Czyli pole trapezu jest równe. Pamiętamy, że trapez to jest połowa równoległoboku, który składa się z dwóch tych samych trapezów. Jak przed chwilą widzieliście, czyli jedna druga razy A plus B, czyli dodajemy dwie podstawy i razy wysokość. To skoro znamy już wzór na pole trapezu, możemy przejść do zadań. Przygotowałam tutaj cztery zadania.
Oznaczyli podpunktami. W pierwszym przykładzie mamy trapez równoramienny. Żeby nam było łatwiej, wypiszmy sobie dane, czyli ile wynosi dolna podstawa? siedem centymetrów. Ile wynosi górna podstawa? Czyli B trzy centymetry. A ile wynosi wysokość? Tutaj mamy, widzimy, zaznaczam kąt prosty, cztery centymetry. Czyli pole trapezu jest równe jedna druga razy, co w nawiasie siedem dodać trzy, już nie będę pisała jednostek, razy cztery. No to, że tu jest mnożenie, tu jest mnożenie, ja mogę sobie dwójkę z czwórką skrócić. Ale oczywiście mogę to zrobić też później, tak? jeden, dwa. siedem dodać trzy jest dziesięć. Razy dwa, czyli pole jest równe dwadzieścia centymetrów kwadratowych. W przykładzie B. Co mamy tu za figurę? Jest to trapez prostokątny. Dolna podstawa ma długość jednego decymetra. Górna podstawa ma długość trzech centymetrów, a wysokość jest równa dwa centymetry. To zobaczmy. Decymetry, centymetry, centymetry. Co ja muszę zrobić? Doprowadzić do wspólnej jednostki. Najłatwiej będzie nam decymetry zamienić na centymetry. W jednym decymetrze jest dziesięć centymetrów, więc zapisuję. Czyli co mamy? Pole jest równe jedna druga razy dolna podstawa, czyli dziesięć centymetrów, dodać górna podstawa trzy centymetry razy dwa centymetry. No, to już wpisamy jednostki. Tak naprawdę jednostki możemy wpisywać, nie musimy. Tak jak źle wpisujemy, pamiętajmy, że musimy zrobić to dobrze, czyli nie możemy nigdy po drodze zapomnieć jednostek, nie możemy zapomnieć kwadratu, tak? Dlatego czasami bezpiecznie po prostu jest jednostek nie pisać, tylko pisać na końcu. Dobrze, dwójki możemy są skrócić. I co mam? dziesięć plus trzy jest trzynaście centymetrów razy jeden centymetr, czyli to jest trzynaście centymetrów kwadratowych. Przykład C. Tutaj też jest trapez. Zobaczcie, mamy jedną parę boków równoległych, tak? Więc to już jest trapez. Podstawa jedna dwadzieścia trzy centymetry, podstawa druga dwa i pół decymetra, wysokość osiem setnych metra. Trzy różne jednostki. Teraz pytanie, na co chcemy zamienić? Na centymetry, na decymetry czy na metry? Najłatwiej będzie na centymetry, żeby nie było ułamków.
Czyli skoro w decymetrze jest dziesięć centymetrów, to dwóch i pół decymetra będzie ich dwadzieścia pięć. Skoro w metrze jest sto centymetrów, to w ośmiu setnych metra jest osiem centymetrów. I liczymy pole jedna druga razy moje A, czyli dwadzieścia trzy centymetry dodać B, dwadzieścia pięć centymetrów razy osiem centymetrów. Dwójkę z czwórką możemy skrócić. dwadzieścia trzy plus dwadzieścia pięć jest czterdzieści osiem centymetrów razy cztery centymetry. To jest ile to jest? Oczywiście możemy pomnożyć pisemnie albo w pamięci. czterdzieści razy cztery, sto sześćdziesiąt. osiem razy cztery, trzydzieści dwa. sto sześćdziesiąt i trzydzieści dwa, sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry kwadratowe. I ostatni przykład. Zobaczcie, ten trapez trochę inaczej wygląda, tak? Czy ten bok jest równoległy do tego? Nie, ale zobaczcie. My możemy trapez, trapez obracać, tak? Więc czy on ma podstawę na dole i górę równoległe, czy po lewej i po prawej, to ciągle będzie trapez. I tutaj w tym przykładzie moją podstawą jest ten bok, jedną, a drugą podstawą jest ten bok. Czyli moje A ma długość dwadzieścia trzy centymetry, moje B ma długość osiemnaście centymetrów, a wysokość ma dwa decymetry. Znowu zamieniamy jednostki na centymetry, żeby nam było łatwiej. No i pole jest równe jedna druga razy A, czyli dwadzieścia trzy centymetry, dodać osiemnaście centymetrów razy dwadzieścia centymetrów. Dwójkę i dwudziestkę możemy skrócić, dzieląc przez dwa, jeden, dziesięć. I co mamy? dwadzieścia trzy plus osiemnaście, czterdzieści jeden centymetrów razy dziesięć centymetrów, to jest równe czterysta dziesięć centymetrów kwadratowych. Co kończy zadanie.